Musiałam za to zapłacić, ale na początku nie widziałam żadnych korzyści, a więc dlaczego dalej to robiłam? Bo zaufałam procesowi. Pierwsze się uczysz, żeby później móc zarabiać. Zaczynałam jeszcze, jak byłam w Warszawie, jak pracowałam na dwa etaty, miałam po prostu dosyć, bo nie miałam życia prywatnego. Życie w Warszawie jest bardzo szybkie, więc po prostu leciałam z tymi ludźmi po prostu po więcej, chciałam więcej, e, tylko wiadomo, kosztem czego. Dlatego teraz po półtora roku działania mogę śmiało stwierdzić, że uważam, że nie ma lepszego miejsca, w którym możesz osiągnąć te wszystkie swoje marzenia, o których w tym momencie nie jesteś przekonany, że kiedykolwiek mogłyby się spełnić. Mimo że gdy właśnie po jakimś czasie zobaczyłam dopiero wyniki, to nie były one takie, jakie bym chciała. Ale uwaga, małą łyżeczką po trochu, po troszkę, e, osiągniesz naprawdę bardzo duże rezultaty. Cierpliwość, determinacja i systematyczność daje naprawdę bardzo dużo. Tego między innymi również nauczyłam się tutaj. Bo to nie jest praca na etacie, tutaj nie ma żadnego sufitu finansowego. To, ile dajesz od siebie, to po prostu wraca do ciebie. Może nie na samym początku, ale po jakimś czasie. I tutaj bardzo ważne jest, żeby po prostu wytrwać, żeby mimo porażek iść dalej do przodu, bo bardzo dużo osób na takim etapie, gdzie daje od siebie wszystko, a nie widzi na przykład wyników, po prostu się poddają. Po prostu się poddają, a zawsze przed oczami mam taki obrazek, na pewno wiele osób z Was kojarzy przede wszystkim, gdzie osoba się poddaje, ale zabrakło jej po prostu tyle do diamentu, więc nigdy nie wiesz, ile po prostu zostało Ci do takiego jednego wielkiego boom. A co najlepsze, że tutaj nie uczysz się tylko na temat edukacji finansowej, na temat inwestycji, tutaj również się rozwijasz. Tutaj zmienia się Twój mindset, Twoje nastawienie i nie tylko właśnie do biznesu, ale ogólnie takie życiowe. Pracujesz przede wszystkim nad sobą, nad, nad swoim rozwojem. Jeżeli decydujesz się na budowanie zespołu, przede wszystkim otwierasz się na nowe osoby, uczysz się przede wszystkim pomagać ludziom, wychodzić do ludzi. Tutaj nie ma typowo stricte takiej sprzedaży. To jest po prostu coś więcej niż biznes online. To jest po prostu społeczność, to jest przestrzeń, w której idziemy w tym samym kierunku. Przestrzeń, w której się po prostu razem rozwijamy. Czasem dostaję komentarze, naciągnęli cię na hajs, więc teraz ty musisz to odrobić. Chodzi o network marketing, to nie jest żadne odrabianie, tylko po prostu pomoc innym osobom. A co jest w ogóle najlepsze w network marketingu? Że osoba, która na przykład dołączy do mnie, może zarabiać o wiele większe pieniądze niż po prostu ja. To jest mega fair, naprawdę to jest mega fair. To są relacje z ludźmi, to są spotkania offline, to jest przede wszystkim pomoc, to jest wsparcie, to jest mentoring, no naprawdę e, trzeba po prostu to pokochać. Bo oczywiście network też nie jest dla wszystkich, nie każdy się po prostu nadaje, żeby gdzieś tam budować swój zespół, prowadzić ludzi, bo to jest przede wszystkim też ogromna odpowiedzialność.